Do Państwa gabinetu trafiłam dzięki poleceniu pani doktor Smyły. U niej robiłam zabiegi stomatologiczne, ale ponieważ moje leczenie wymagało zastosowania implantów, na które się zdecydowałam, pani doktor poleciła mi Państwa przychodnię. No i tak tutaj trafiłam. Po przyjściu do gabinetu pana doktora zostałam, że tak powiem, obsłużona bardzo profesjonalnie. Pan doktor przedstawił mi wszystkie metody leczenia, jakie w mojej sytuacji powinnam oczekiwać. Bardzo rzeczowe podejście do pacjenta, to znaczy powiedzenie mi, jaki będzie etap poszczególny w leczeniu i czy powinnam się stresować, czy nie. Usuwał te wszystkie bariery mojego strachu, co było dla mnie najważniejsze, bo nie ukrywam, że bardzo się obawiałam. Po przyjściu do Państwa jestem mile zaskoczona i obsługą, i kontaktem, punktualnością, gdzie przychodzę do Państwa w zasadzie tak jak z sekundnikiem w ręku. Mogłabym powiedzieć, że wtedy i wtedy zostanę po prostu obsłużona. Także jestem bardzo mile zaskoczona i mam nadzieję, że tak dalej będzie.